Jest moment, kiedy mijam znów otwarty klub, kiedy widzę drzwi i nie mierzę znów poziomu stresu. Przechodzę obok, wiedząc, że nie ma sensu patrzeć na nich z wieku. Wbrew uśmiechom nie mają śmiechu, nie ma w nich śmiechu, tylko parę gram problemów. Tego problemu nie widzi każdy. Przechodząc obojętnie, fajnie jest lekceważyć, bo inni lepsi, a inni gorsi. Wierzyć przez ego ten świat podnosi. Niby nie mam, ale czasem nie noszę. Z sobą przy nodze, nie na smyczy, trzeba mieć wodze i linę, by bagno nie pożarły ambicją marną, której nawet nie mają. Widać z daleka koniec tych drzwi i czas co wciąż ucieka, nie zwleka i przez palce tak przecieka. Coś się sypie, coś wali, ale nie wysypią bez skazy, no weź bez urazy i były ciągle te obrazy.